Witam Państwa serdecznie. Adrian Łuszcz, HomeAgent Nieruchomości. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić ofertę mieszkania na sprzedaż, które mieści się w Bytomiu przy ulicy Alei Legionów. Mieszkanie o powierzchni trzydziestu ośmiu metrów, składające się z salonu, z którego mamy wyjście na balkon, na który zaraz Państwa zabiorę, ponieważ widok z balkonu jest godny uwagi. Poza salonem mamy przedpokój, który również jest ustawny. Mamy tutaj miejsce, żeby spokojnie sobie zabudować szafę. Z samego przedpokoju przechodzimy sobie do toalety połączonej z W C. Tak jak w reszcie pomieszczeń, toaleta również jest w kształcie kwadratu, więc możliwości aranżacji są naprawdę spore. Poza toaletą e, mamy jeszcze dość sporych z rozmiarów po raz kolejny. Mimo tego metrażu naprawdę mieszkanie jest e, bardzo rozsądnie e, rozstawione, więc e, tutaj nie czujemy tego metrażu i mamy tutaj naprawdę spory komfort i sporą swobodę do wymyślania sobie własnych aranżacji i koncepcji. E, Kuchnia jest połączona z jadalnią, e, także tutaj możemy sobie na początku spokojnie jedzonko przygotować, a potem sobie je tutaj zjeść. Tutaj mieszkanie również jest rozkładowe, jest dwustronne. Tak jak Państwo widzą, mamy, mamy okna w kuchni, mamy okna w salonie. Jest to niewątpliwy atut, ponieważ mieszkanie przez to jest bardzo jasne. W ciepłe dni, takie jak mamy teraz, wystarczy sobie otworzyć okno w kuchni i to nam daje bardzo fajny i przyjemny powiew chłodnego powietrza. Z kolei w zimowe dni, jesienne czy zimowe, gdzie temperatura spada do niskich wartości, samo to, że mamy tutaj bardzo nasłoneczniony pokój, powoduje, że nie odczuwamy tego zimna. Sam blok jest również ciepły, ponieważ jest po modernizacji. Termomodernizacja została wykonana, zostały ocieplone również piwnice oraz strych. Do mieszkania przynależy również piwnica o powierzchni dziesięciu metrów kwadratowych, także jak na obecne czasy jest to niestandardowy metraż. Istnieje możliwość zmiany układu tego mieszkania i sobie, możemy sobie spokojnie przenieść kuchnię do salonu i połączyć sobie salon z kuchnią i dzięki temu zyskamy dodatkowy pokój. Z tym nie ma najmniejszego problemu. Nieopodal nasz klient właśnie podobne mieszkanie, żeby nie powiedzieć takie samo, właśnie aranżował w ten sposób i wyszło to naprawdę bardzo sympatycznie. Także ewentualnie istnieje też taka możliwość. Co do samej lokalizacji, jest to centrum miasta, w najbliższej odległości mamy wszystkie punkty usługowe, jakie są nam potrzebne. Mamy szkoły, żłobki, przedszkola, mamy szpitale, mamy, co Państwu przedstawię właśnie teraz, park, który jest dosłownie po drugiej stronie ulicy. Jest to park miejski. Jest to bardzo zielony teren. Nie, nie, nie tak dawno została tam e, odbyta rewitalizacja, także jest naprawdę przyjemnie. Z samego balkonu również mamy przyjemny widok zieleni, e, także to jest naprawdę atut. Przyjemnie się tutaj mieszka. Przystanki autobusowe, cała komunikacja jest na wyciągnięcie ręki.
E, najbliższy przystanek autobusowy oraz tramwajowy e, mamy raptem pięćdziesiąt metrów od mieszkania. To samo z dojazdem do autostrady A jeden czy do drogowej trasy średnicowej, która mieści się w Chorzowie. Mimo to, że jest to Bytom, to jest to tak lokali- zlokalizowane mieszkanie, że dosłownie w przeciągu dziesięciu minut jesteśmy w stanie sobie dojechać do Katowic. E, także mimo to, że jest to Bytom, w, ka- w którąkolwiek stronę nie chcielibyśmy się tutaj po aglomeracji poruszać, jesteśmy w stanie to zrobić bardzo szybko i sprawnie. E, samo mieszkanko jest e, bardzo przyjemne i przytulne. E, ma potencjał pod najem, ponieważ jest to, e, jest to miejsce, jest to teren, w którym te mieszkania się wynajmują, z racji tego, że mamy tutaj właśnie duże szpitale dwa, e, mamy uczelnię wyższą, mamy klub piłkarski, więc jest komu wynajmować. Mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze trzypiętrowego budynku, także też jest to dodatkowy atut, ponieważ mieszkanie nie jest wysokie i dodatkowy klient w postaci osób starszych też tutaj wynajmują tacy klienci mieszkania. Cóż jeszcze? W razie więcej, w, gdyby były więcej, gdyby było więcej pytań z Państwa strony, ja zostaję do dyspozycji, także proszę telefonować pod numer telefonu pięć trzy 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 jeden trzy trzy sześć sześć, a na wszystkie pytania odpowiem, czy też umówimy się już na wizytę w realnym świecie. Ja za dzisiaj bardzo Państwu dziękuję i pozdrawiam.